Dzisiaj porozmawiamy o prawdopodobnie najpopularniejszej i ulubionej metodzie zbierania monet. Tani sposób na uporządkowanie zbioru monet. Wygodny w przechowywaniu, przeglądaniu, wokół którego krąży naprawdę sporo legend. To sprawia, że odpowiednie poruszenie tego tematu, który wydaje się prosty, tak naprawdę jest sporym wyzwaniem. Z całą pewnością część z Was się ze mną w pewnych kwestiach nie zgodzi, ale chyba właśnie po to tu jesteśmy, żeby wymienić się swoimi opiniami, poglądami i doświadczeniami na temat kolekcjonerstwa i numizmatyki. Więc zaczynajmy. Witaj w miejscu, w którym opowiem nie tylko o monetach, a o pieniądzach. Odrobina wiedzy, poglądów i opinii w przystępnej formie. Zapraszam. Zbierajmy monety. Jednym z najpopularniejszych sposobów przechowywania monet są klasery numizmatyczne. Eleganckie albumy, które pozwalają zarówno na bezpieczne przechowywanie, jak i wygodne przeglądanie kolekcji. Klasery wyposażone są w plastikowe strony z przeźroczystymi kieszonkami. Umożliwiają eksponowanie monet bez konieczności ich bezpośredniego dotykania, co minimalizuje ryzyko powstania zabrudzeń albo uszkodzeń. Ale czy przechowywanie w klaserze to na pewno najlepsza opcja dla każdego kolekcjonera? Jakie są wady? Jakie są zalety plastikowych stron na monety? Przyjrzyjmy się bliżej temu rozwiązaniu, analizując jego funkcjonalność, materiały oraz jaki wpływ może mieć na stan monet w dłuższym okresie czasu. By przybliżyć ten temat dla laików, warto zacząć od absolutnych podstaw. Taki klaser tak naprawdę składa się z przynajmniej dwóch elementów: okładki i stron na monety. Okładka to utwardzony grzbiet, najczęściej pokryty imitacją skóry, który w wewnętrznej części posiada mechanizm szczękowy. Coś na kształt segregatora, ale z jedną zasadniczą różnicą. Tani segregator biurowy zwykle posiada dwa zaciski. Grzbiety do klaserów numizmatycznych tych zacisków posiadają przynajmniej cztery. Wpływa to bezpośrednio na sztywność wpinanych do niego plastikowych kart. Im więcej zacisków rozłożonych po całej długości okładki, tym mniej wpięte do niego karty będą się przechylać i tańczyć. Dzięki temu, stawiając klaser w pionie, nie musimy się obawiać, że z czasem karty się odkształcą. Brzmi to sensownie i zrozumiale, prawda? Najczęściej okładki mają właśnie taką formę, jak ta teraz przedstawiana. Ale mam też zupełnie inną okładkę. W formie małej teczki konferencyjnej.
Jest ona mniej toporna, a bardziej mobilna. Zabezpiecza strony przed wypadnięciem i mogę też zabrać ze sobą notatki. Ale to tak tylko pokazuję w ramach ciekawostki. Sama okładka nie będzie nam do niczego potrzebna, jeśli nie będziemy mieli stron na monety. To właśnie w nich umieszczamy monety. Te składają się z dwóch części. Wzmacnianego paska z dziurkami, który wpina się w grzbiet. Kupując nowe strony, raczej o nic nie trzeba będzie się martwić. Dziurki są uniwersalne, pasują do wszystkich okładek. Tylko trzeba wybrać właściwy format. Popularny A5 lub większy A4. Pozostała część karty podzielona jest na małe kieszonki, w których umieszczamy monety. Tutaj trzeba być czujnym, bo monety mamy w różnych rozmiarach. Monety o średnicy 30 mm nie wciśniemy w okienko 20 mm, więc przy zakupach musimy zastanowić się, ilu kart potrzebujemy na monety jakiej wielkości. Oczywiście im większe są okienka, tym mniej monet mieści nam się na stronie, więc wszystko trzeba osobno przeliczyć. Ale wracając do tematu, te kieszonki to takie małe kopertki. Żeby umieścić w nich monetę, trzeba odchylić ten kawałek plastiku i wcisnąć do środka monetę. Ot cała filozofia. Wystarczy powtórzyć tę czynność wystarczającą liczbę razy i cała strona gotowa. Chcąc oszczędzić, śmiało możemy zrezygnować z okładki, która jest najdroższa, i kupić wyłącznie strony. One spełniają swoje zadanie, ale nie oszukujmy się. Taka kolekcja słabo się prezentuje i trudniej przegląda. Zwykle kupując gotowy zestaw, grzbiet plus strony na monety plus przekładki, zapłacimy mniej niż kupując wszystko osobno. Bo w zasadzie powinny być jeszcze przekładki. Karty oddzielające strony z monetami. Zwiększają bezpieczeństwo monet i poprawiają ekspozycję poprzez nadanie tła. Ale to jest bardziej skomplikowany temat na kolejny film. Więc jakie są zalety trzymania monet w klaserach? Przejrzystość i wygoda w organizowaniu zbioru. Możemy łatwo przeglądać kolekcję bez dotykania monet. Wystarczy, że przyjmiemy jeden sposób układania monet w stronach i będziemy się go trzymać. Tyle w zupełności wystarczy, by w prosty sposób zapanować nad chaosem w monetach albo zorganizować kolekcję we właściwy sposób. Do tego zostawiając puste okienka w miejscu brakujących monet, od razu widzimy, w którym kierunku powinniśmy skierować swoje poszukiwania nowych monet.
Modułowość. Możemy dowolnie układać strony w segregatorze. To zdecydowanie jest największy plus tego sposobu przechowywania monet. Strony możemy wpinać i wypinać w prosty sposób i tak jak wspomniałem wcześniej, sami dobieramy dowolną wielkość kieszonek na monety. Wygoda przechowywania. Mając monety posegregowane według pewnych schematów, w stronach, które łatwo przenosi się bez ryzyka przemieszania kolekcji. Możemy skupić się na poszerzaniu kolekcji, układając swoje monety w kartach, które są poręczne i nie zajmują wiele miejsca. A jeśli dodamy do tego całkiem stylowe okładki do kart, kolekcja w formie albumów na półce potrafi zrobić wrażenie. Folia zabezpiecza monety przed najczęstszymi zanieczyszczeniami i przed upalcowaniem. Z drugiej strony trzeba pamiętać, że takie strony często nie posiadają żadnych znaków producenta. Nie wiemy, kto je wyprodukował, gdzie ani z czego. Pomimo XXI wieku istnieje pewne ryzyko, że folia będzie mogła wchodzić w szkodliwe reakcje chemiczne z monetami. Przystępna cena. Tańsza opcja niż kapsle czy holdery. Żeby uzyskać informację, ile tak naprawdę płacimy za ochronę monet w przypadku stron do klasera, musimy wykonać pewne obliczenia matematyczne. Ale spokojnie. To zadanie na poziomie klas 1-3 szkoły podstawowej. Damy radę. Sprawdzamy, ile nasza karta posiada okienek, miejsc parkingowych na monety. Powiedzmy, niech to będzie strona na 35 monet. Stronę kupiliśmy, powiedzmy, za 3 zł. Zatem teraz wystarczy tylko podzielić wydaną kwotę przez liczbę miejsc na monety. 3 zł dzielone na 35 daje około 8,5 grosza. Właśnie tyle wynosi nas koszt umieszczenia jednej monety w stronie. Sporo. Naprawdę sporo można mówić o plusach i wygodzie korzystania z tej formy przechowywania monet. Pewnie właśnie dlatego klasery są wciąż najpopularniejszym sposobem trzymania kolekcji, zwłaszcza wśród hobbystycznych, amatorskich zbiorów. Do kolekcjonowania monet obiegowych z różnych krajów nadają się doskonale. Niestety, takiej idealnej, doskonałej i taniej metody, która pozwalałaby nam przechowywać wszystkie rodzaje monet, nie ma. Więc jakie są wady stron na monety i klaserów? Ryzyko uszkodzeń. Przy wkładaniu i wyjmowaniu monet można je porysować. Jeśli na naszych kartach znajdzie się jakiś piasek czy okruszki, w trakcie wciskania monety mogą one zarysować powierzchnię.
Są to raczej przypadki jednostkowe, ale trzeba zastanowić się, jakie monety tam wciskamy. Przy współczesnych monetach raczej problemów być nie powinno. Przy starych, cieniutkich srebrnych monetach możemy je złamać już podczas samego wciskania do okienka. Do takich monet zdecydowanie nie polecam stron do klaserów. Strony nie zabezpieczają przed wilgocią i utlenianiem. Monety są wciąż narażone na kontakt z powietrzem, co może skończyć się średnio w przypadku niektórych monet. Jeśli wilgotność powietrza będzie wysoka, czyli na przykład zbiór zostanie przeniesiony do piwnicy, może się to źle skończyć dla niektórych monet, takich jak żelazne. Jest to nieodpowiednia forma przechowywania dla cennych monet. Jeszcze raz powtórzę, jeśli stać cię na monetę, musi być cię stać na jej właściwą ochronę. To problem przede wszystkim osób, które otrzymały lub odziedziczyły w spadku na przykład kolekcjonerskie lustrzanki. Tego typu klasery to nie będzie właściwy kierunek. Jakość folii ma znaczenie. Niektóre strony zawierają PCV, które może spowodować niechciane reakcje chemiczne. To argument najczęściej poruszany przez przeciwników tego sposobu. Z własnych doświadczeń widzę, że współczesne karty do albumów są bezpieczne. Zdecydowana większość monet zachowuje się w nich neutralnie. Jednak w kilku kartach przechowywanych w tych samych warunkach co reszta, zauważyłem, że bardzo szybko zaczął pojawiać mi się grynszpan i dziwny nalot. Może to nie być wina folii. Może to być wina związków, które znalazły się na monetach jeszcze wcześniej. Trudno to teraz powiedzieć. Pokazuje to jednak, że istnieje ryzyko uszkodzenia monet, jeśli w porę nie zauważymy problemu. A co z okładkami? Ja jestem zwolennikiem klasycznego minimalizmu. Grzbiety moich klaserów są pozbawione nadruków, ewentualnie mają minimalistyczne przetłoczenia czy złote paski. Wszystko w klasyce. Niestety, z nieznanych mi przyczyn producenci okładek uwielbiają drukować na nich krzykliwe, wieśniackie wzory. Nie wspominając oczywiście o wytłoczeniach z nazwą producenta. Nie dla każdego to będzie minus, ale dla mnie cały efekt kolekcji jest niweczony przaśnymi, kolorowymi nadrukami i napisami. Może dzieci zachęci to do zbierania monet, ale czy na dorosłych też to działa? Nie wiem. Możecie mnie spróbować przekonać w komentarzach. Dzisiaj wyszło już chyba dość długo, więc będę kończyć. Oczywiście temat w przypadku stron do klaserów jest praktycznie niemożliwy do wyczerpania. Sam przechowuję w ten sposób mniej wartościową część mojego zbioru i nie narzekam. Nie decydowałbym się na jednoznaczne demonizowanie tego sposobu przechowywania monet, tylko ze względu na to, że kiedyś klasery psuły monety.
Podsumowanie zostawię Wam samym. Sami musicie ocenić, czy to właściwa metoda dla Was, na jakim etapie jest Wasza kolekcja i czy dla Waszych monet w ogóle opłacałoby się inwestować w droższą ochronę. Możecie dać znać w komentarzach, jak przechowujecie swoje własne monety. Czy wolicie klasyczne klasery, czy może jakieś inne rozwiązania? Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że podzieliłem się z Wami wiedzą i przekazałem coś nowego. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i komentarza pod filmem. Będzie mi również niezmiernie miło, jeśli docenisz moją pracę i zasubskrybujesz mój kanał. Jeżeli nie zgadzasz się z moim zdaniem albo masz jakieś pytania, daj znać w komentarzu. Mam nadzieję, że do usłyszenia przy następnym temacie, który pojawi się już wkrótce. Cześć!